Oblicz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. I mamy podaną informację o tym, że jest ten trójkąt przedstawiony na rysunku jest ścianą boczną ostrosłupa prawidłowego czworokątnego. Skoro jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny, to na samym początku rozpocznijmy sobie od pola podstawy, bo pole podstawy w takiej sytuacji to będzie, skoro to jest prawidłowy czworokątny, będzie to kwadrat w podstawie. Skoro wyobrazimy sobie, żebyśmy z takich trójkątów złożyli i stworzyli ten ostrosłup, to tutaj oczywiście będzie nam w podstawie będzie kwadrat o długości wynoszącej nam 8, 8 i 8. Czyli w takiej sytuacji zapiszemy, że pole tego naszej podstawy to będzie wtedy 8 do potęgi drugiej, bo to jest pole kwadratu, czyli pole podstawy to będzie nam wynoszące 64. No i w ten sposób będziemy mieć już tak naprawdę przeliczone nasze pole podstawy. Co natomiast jeśli chodzi o pole całkowite, żeby przeliczyć sobie pole całkowite, to oczywiście to będzie pole podstawy plus pole powierzchni bocznej. I takich trójkątów tutaj, jeśli połączymy sobie do każdego boku tego kwadratu, który tam wcześniej miałem narysowane, to wyobrazimy sobie, że tutaj musi być ten trójkąt, tutaj musi być ten trójkąt i tutaj też musi być ten trójkąt oraz tutaj już jest ten widoczny, czyli łącznie takich trójkątów będą 4. Więc na pewno pole boczne przeliczymy na pewno wartość 4, pole jednego takiego trójkąta, który tutaj mamy narysowanego. I teraz jak przeliczymy pole takiego jednego trójkąta, to jest właśnie ten aspekt, na którym się teraz skupimy. Tutaj jest to trójkąt na pewno, który będzie trójkątem równoramiennym, czyli mamy tutaj dziewiątkę, dziewiątkę, ósemkę. Opuszczamy sobie wysokość, bo potrzebujemy tę wysokość, więc podzieli nam to się na pół. Tutaj będziemy mieć wtedy 4 i wysokość oznaczamy jako wartość h i przeliczymy to za pomocą Pitagorasa, bo do przeliczenia tego pola, tego trójkąta potrzebujemy wysokości. Więc przeliczamy 4 do potęgi drugiej, dodać wartość h do potęgi drugiej, daje nam wartość 9 cm, czyli w takiej sytuacji to będzie 9 cm oczywiście też do kwadratu. W takiej sytuacji otrzymujemy, że to będzie 16, dodać wartość h do kwadratu, to nam się równa wtedy 81. No i teraz jeśli przeliczymy sobie h do kwadratu, to będzie 81 odjąć 16, a to będzie dokładnie 65, czyli nasze h będzie nam wynosiło wtedy pierwiastek z 65. I tutaj niestety takiej wartości nie da się tutaj wyliczyć, więc tak zostawimy w takiej postaci. No i skoro wiemy, że wartość naszego h wynosi nam pierwiastek 65, to podstawiamy sobie pod wzór na pole tego jednego trójkąta, czyli PB to nam się równa 4 identyczne takie trójkąty, a pole takiego jednego trójkąta przeliczymy za pomocą 8 razy pierwiastek z 65 podzielone przez 2. Skracamy tutaj dwójkę od razu z czwórką, czyli tutaj będzie wtedy 2. Pole boczne nam będzie wtedy wynoszące 2 razy 8 to jest wtedy 16, czyli to będzie łączne 16 pierwiastków z 65. No i teraz wystarczy nam tylko podstawić pod wzór na pole całkowite, czyli to jest pole podstawy, czyli to będzie 64, dodać pole powierzchni bocznej, czyli dodać 16 pierwiastków z 65. I w sumie tak naprawdę tutaj zapiszemy tylko, że to są oczywiście centymetry kwadratowe, bo to są oczywiście wartości takie jednostki, które mamy podane w tym zadaniu. I to będzie tak naprawdę tyle, co w tym zadaniu jesteśmy w stanie zrobić. Te wartości pierwiastków oraz zwykłych liczb niestety ze sobą nie dodamy, musimy to zostawić w taki sposób i to będzie nasz wynik prawidłowy w tym zadaniu.